Namówiliście mnie Państwo, albo właściwie część z Państwa, żeście mnie Państwo namówili na obejrzenie ostatniego a, filmu z kanału Oj Wojtek pod tytułem Otworzyłem najgorszą restaurację w Polsce, Podobnie, podobnież jest śmiesznie. Stawiam jednakowoż na więcej żenady niż śmiechu, ale kto wie, to jest tylko mój strzał w ciemno. Więc rzucimy sobie okiem i Państwo też będą mogli ocenić jak to faktycznie jest. Więc z zaczynamy z grubej rury, z tego, co tu widzę na wstępie. Otworzyliśmy najgorszą restaurację w Warszawie. Restauracja nazywa się Udławsied. W jeden dzień pojawiło się tam ponad 250 opinii. Najgorsza restauracja, w jakiej jadłam, obsługa mnie zwyzywała, ale napluła mi do jedzenia. Ja zostałam zaciągnięta i dopiero się dowiedziałam, że to jest jakieś obrażanie. Ej, są pewne rzeczy, które jestem w stanie znieść w ramach żenady. Mogą mnie obrażać, znaczy mnie. nie. Ale jeżeli już idę do takiej restauracji, to zakładam, że to jest coś, co może mnie spotkać. Mogą mnie nawet ochlapnąć wodą, mogą się zachowywać niegrzecznie, mogę długo czekać na jedzenie, ale gdyby mi mieli napleć, napluć do talerza, to uważam, że to już jest przesada. Więc tego bym nie zaakceptował w ramach jakiegokolwiek żartu. Ta restauracja na tym polega, że się nie niemiłym dla klienta. Kład no i wypierdalaj! Koncepcja restauracji z chamską obsługą pochodzi stąd. You need to the up. I stąd. <grystanie> yeah, get your hand out of my face. A cały zysk przeznaczymy na samochód, na który zbieramy od złotówki, a potem trafi w ręce jednego z was. Wystarczy, że dasz suba, followka i napiszesz maila, dlaczego to ty powinieneś wygrać. O Jezu, takie akcje to mi się nie podobają. <grystanie> nie, wiem, nie wiem dlaczego. Nie, nie wiem, dlaczego takie pseudo konkursy trochę. Poza tym nie jestem do końca pewny, jak to się ma w kwestiach regulaminów, jak to się ma w kwestiach prawa. Musieli to bardzo dokładnie zbadać, bo to jest. Ja wiem, że w tego typu konkursach jest sporo zamieszania. Już nie mówię o podatkach, które ewentualnie zwycięzca miałby zapłacić, ale tego dokładnie nie wiem. Natomiast wiem, że parę konkursów ktoś tam próbował zrobić w oparciu o mój kanał i odbiliśmy się od tego, jak skomplikowane były przepisy w tym zakresie. Więc nie wiem, jak oni to zrobili, już pomijając fakt, że mi się nie podoba cała idea, to, bo to taka loteria trochę to, to nie wiem, jak to jest rozwiązane w ramach regulaminu. No ale dobra, jedziemy, jedziemy dalej. Najpierw musieliśmy znaleźć lokal. Znaleźliśmy g -Ramen. i do tego przygotowali nam specjał na ten dzień. Nazwaliśmy go Ramen Doryja. Następnie powiedziałem o otwarciu restauracji w poprzednim filmie, no i kilka miejsc to podłapało. Znaczy oni znaleźli lokal, który już był. W sensie znaleźli restaurację, w której postanowili urządzić ten program. Nie wiem w jaki sposób to wpłynie na restaurację później, jak oni już zrezygnują z robienia tego. Pewnie już są jakieś raporty. No ale okej, okay, to, to był tylko jeden dzień, tylko w tym miejscu, i potem wszystko wróciło do normy. Okej, okay, więc jak ktoś przez przypadek lubił te restaurację i postanowił tam pójść, to tego dnia mógł się zawieść. Fajcie, że pojedą ludzie z ulicy, a my do nich od razu z pyskiem. Nie? Jeszcze nam jeszcze ktoś jebka. <laughs> Nikt na mnie jest. Bo tych walczy na Fajmelmajer. Nie pamiętam nic z tej warki. No ja jestem ciekawy czy będziecie mieli tak odpalić no, Myślę, że starymy, My na co dzień tak do siebie gadamy Tutaj to my będziemy musieli się hamować Nie spodziewajcie się Zdjęcie miłej obsługi Zjedźcie szybko, bo nie chcemy za długo w waszej obecności <gulity> Więcej was matka nie miała? <gulity> Zważywszy na to, że to byli pewnie widzowie tego kanału no to można było sobie pozwolić na więcej Ale plucie do zupy nadal nie wchodzi w rachubę. <humanie> Ale 18 lat, jest? Nie! Yes. No słowo nie uwierzysz? Z taką twarzą pewnie nawet matka ci nie wierzy, więc. A, wy jesteś z Nie Dla mnie na pewno zupa będzie chmielowa. Zupa chmielowa, jaka. No wbrew pozorom, to się chyba. To, to ma jakąś swoją profesjonalną nazwę. Jak to się nazywa? No niełatwo jest kogoś obrazić, <laughs> okej! Okay. Ale tak, żeby, żeby obrażony nie poczuł się z, z, zrujnowany. Natomiast e, uznał, że to jest zabawne do pewnego stopnia. Insult comedy. tak, insult comedy. Zatecki. Tylko ja bym prosił, to nie na YouTube'a, bo ja się ukrywam przed belgijskim wymiarem sprawiedliwości. szukajcie może pracownika? <śmienicza> nie. <śmienicza> Czego? Witam. Jaki cel. Na mnie jest. Jasny. Dziesty. Halo, halo. Na razie ten ziomek wygrał. To znaczy w kategorii bycia chamskim w stosunku do kogokolwiek on był najlepszy. Więc plus jeden dla widowni. Cześć. Czego chcecie? Posiadać I czekać, bo kolejka długa Odu to oprogramowanie do zarządzania przedsiębiorstwem lub projektem, które jest mega łatwe w użyciu Pozwala zarządzać różnymi aspektami działalności firmy, takim jak sprzedaż, zakupy, księgowość, projekty, marketing i inne My skonfigurowaliśmy sobie punkt sprzedaży, który działa nawet offline Słyszałem, że ktoś ma... A co to? To nie jest, to nie jest yy... promocja jakaś płatna? Muszę sprawdzić, nie? Bo brzmi jak promocja, ale nie widzę, żeby to była. No dobra, okej. Okay. Materiał jest oznaczony? <noise> Policja internetowa się zgłasza. No nie wiem, może jest to, może jest to promocja. W takim razie nieładnie. Ale może jest oznaczone, ja nie zauważyłem czy coś. Ciągasz to, czy palisz, czy zapalisz? Po dwaj i daje kolejne osoby. Zakryj to chociaż, po się kościół nie dobrze robię, na to patrzą. Bo cię zbuczymy. Zbuczycie. Odu płaci mi za reklamę, a ja chcę zapłacić Wam. 10 koła. Aby wygrać za projektu i stronę z linku w opisie, na której pokażesz po co ci 10 tysięcy? Okej, okay, sprawa się wyjaśniła. Co nie zmienia faktu, że powinno być to oznaczone na samym początku filmu. Powinno być zaznaczone w opisie? Chyba jest. I powinno być zaznaczone w systemie, jakby jako film promocyjny. Ale to jest to ryzyko, jeżeli nie jest, nie? bo też nie jestem do końca pewny. Nie chcę mi się cofać tego filmu. Ale to jest, to jest. Za każdym razem, kiedy tego typu akcja się pojawia, to zawsze mówię, że. To nie jest w porządku, ale rozumiem, dlaczego to robią. Jeżeli zaznaczysz film jako reklamowy, to YouTube ograniczy jego zasięgi z, dla swojej własnej, dla swoich własnych interesów, bo oni chcą, żebyś się reklamował przez Google, a nie przez, przez YouTubera. Ale palicha, palicha, palicha. Nie jest to najlepsze możliwe zagranie, ale tak ludzie robią dosyć regularnie. Więcej i wyślij na tego maila. A projektowanie jest bardzo proste, wystarczy umieć przeciągać. Szybciej. Szybciej. go. No. Tak. Co tak się objaśnia? Mówiłem, delektuje się. Takie zajebiste, jest, że następnym razem jak przyjdą brzydcy klienci, to pakuję na koniec sali. Może... To się pytało zdanie? Eee. Nie ale chcę dodać. Do naszej uroczej knajpy zawitało sporo influencerów. Ja zauważyłem, że Sparknęła nam tutaj do lokalu ruda osoba Restauracja i dwójka. Jeśli czułeś na miłą obsługę, to se kupa, idź do Gessleroy. To niebieski smak, to ci tam zielony. <śmiania> Zostałam oplana wodą. Nie seplaj, jak do mnie mówisz. Trzeba było się... Jezus, okej. Okay. Widzę, że chłopaki się rozgrzewają. Znaczy, na początku na pewno jest trudno, ale potem z czasem to jest... <śmiania> to poziom się będzie poprawiał chyba. Coś czuję. Czy się nie zapisywać, czy nie? Nie no, trzeba, bo do środka kurca. No. <śmiania> raz, raz. Drzwi zamykaj, to ty fejranki masz w domu! Tak wygląda. Ojej. Oh yeah. O Jezu z Ciebie to kurczę nie spodziewałem się tutaj. No nie. No, nie? Ja się nie? ciebie spodziewałem, bo jest możliwość zdobycia atencji. O kurde, dobre, dobre. Nie, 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 nie jest taki, to nie jest takie złe. To był to był dobry punch. To był dobry punch. Dlaczego? żeby cię zobaczyć. Dlaczego? Do twarzy cię, a najbardziej będzie Ci do twarzy jak wszystkie włosy zasłonię. Po prostu zjedz, nie denerwuj ludzi swoją obecnością, wyjdź i nie wracaj. Żryj. Nie chcę. Tylko do ryja, tylko czubek, napoje. No wiesz, kurwa, co chcesz czy nie wiesz, długo się nie zostawię. Spierdala, jesteś kelnerem i masz być no k***a ku... dla klienta. Okej, okay, okej, okay. trochę już... <laughs> czasami jest ciężko, czasami jest wesoło. Normalna rzecz. No i git, to lubię w, roz, w rozmowach restauracyjnych. Mokry Suchar nie mógł się zastanowić, czy chce doryjać po same kule, czy może tylko czubek. <gry> Co to ma być? Skąd się robot wziął nagle? To znaczy, to jest taki... taka incepcja komentarzy? W sensie... przed komentery, O, komentery... <grym> oh. <grym> To jest wszystko przez wasz <grym> ramen! zęba! A ja miałem stolik zarezerwowany, sorry. Stolik miałem zarezerwowany. Stolik? Zabierd wy stolik? Wypierdalałeś w tych Jezus Maria! Siadaj obok tego w karecie. Nie dotykaj jej! Może być niezręcznie, spójrz na niego. No ja tutaj Proszę mi tylko no Ile osób tracisz życie oglądając Tysiąc. kurwa takiego... Kim ty Co jest? wy robicie z życiem? Na kogo wy oglądacie? Bo... Stary. Co można tutaj dostać? Za jakąś to możesz się usiąść po prostu. Dobra, o, po, pokaż miejsce. Wojtuś, tak ty Wojtuś, nie wchodź na tego streama, nie warto. Postawisz? Nie. To mogłaby być nie najgorsza idea, gdyby ludzie byli nieświadomi, czego się spodziewać. Natomiast oni wchodzą i próbują się dopasować do tej sytuacji, bo wiedzą, jak się powinni przynajmniej zachować, ale też nie potrafią tak do końca. I to, to, to nie wypada dobrze. Gdyby ludzie byli brani z zaskoczenia, to by było znacznie ciekawsze. W związku z tym, że to jest taka ustawka między, między nie wiem, kelnerami a, a gośćmi, no to w zasadzie traci, traci cały sens chyba. Ale nie wiem, to może bawić nadal, jeżeli kogoś to kręci. Rozumiesz, że specjalnie przed podaniem jej orężady, całą nią potrząsnął, żeby mi teraz wybuchła z gazem i mam całą rozlaną wodę. Dobra, zwizuj to No no. Ty go tu zapraszałeś? Nie, nie ma zaproszenia. Jest wejście z ulicy, otwarte. No dobra, nie kurwa dla wszystkich. Jest dla wszystkich wejście. Gdzie jest ta knilabloczka? nie było rezerwacji, po prostu musimy odgrodzić jednego klienta od innych. Człowiek mi odgadzacie. Nie chcemy ludziom psuć jedzenia. Dowód, mamo się nas <grymne> co, co Ten Co to za predator na, na tym ramieniu? Rady boskie, to tak się teraz, tak to się teraz tej influencerce działa? Ponad. Tak. Dobrze. Ale... Nie No już ona za to zapłacić, pewnie, tak? Kładek, kurwa. No, ale się. To jaką kurwa, kurwa Nie patrz się na mnie! Nie patrz się na mnie! W zasadzie nawet jeżeli wiesz, że masz się spodziewać hamstwa i teoretycznie jesteś przygotowany na to, to i tak niezwykle trudno sobie z tym poradzić. Bo, bo to zwykłe takie zaczepki, za które na ulicy normalnie się dostaje w mordę, no to tutaj musisz w zasadzie odpowiedzieć coś sprytnie i szybko. A nie jest to rzecz prosta. A jeszcze przy okazji wszyscy gdzieś streamują w, w tej okolicy, więc za każdym razem wypadasz fatalnie. Zjebany. Mogę ci dopłacić, Należy no, do rachunku, więc tutaj jest dobre Dobra, Dawaj na kasę i wypierdolę. Okej. Ok, Przecież dał kasę. Tak, mam. Ale nie mogę tego pokazać, bo on streama. No, dobra. No ale tylko piwo. Ale moglibyście coś zrobić w np. na przykład czarną listę T1? Myślę, że zrobimy pod twoim wejściem. <noise> Mam zmywać naczynia? Zadam. Jestem klientem restauracji. Pierwszy raz myję naczynia przycisku. Tak, no, Wylizałeś to? No nie, nic tam nie było do wylizania. Smakuje moje tęsknia? Ale jest gęste w niektórych momentach. Co tu się tu zbierze w ogóle? Nie, to rozumiem pomysł. Pomysł może ma, ma, ma sens. No, ale fakt jest taki, że ci wszyscy goście też coś tutaj grają i udają. Tam nie ma żadnych takich naturalnych uczuć. Rozumiem, rozumiem te głosy, że przynajmniej wszyscy wchodzą tam na własne ryzyko i wiedzą, czego się spodziewać, ale przez to, że wiedzą, czego się spodziewać, to jest takie nużące, powiedziałbym. Nie ma w tym żadnej naturalności, jakiejś niespodzianki. A to chyba mogłaby być najważniejsza, najciekawsza część tego, tego całego projektu. Tak, generalnie ocena na piątka. Fajnie było, dobre było bardzo. Ktoś jest otwarty na takie śmieszne, Relacji z kelnerami, to bardzo polecam. Płacę, dwóch, nie płacę. Nie, nie płacę. Albo wymałem śmierć. Nie masz swojego oryginalnego kontentu, i przyszedłeś tutaj, k... strugać strugać guba. Płacz jak i... To jest dobre, to akurat mu no dobrze dołożyli. Nie, bo to już jest tak. Nie ma żadnego oryginalnego kontentu. Płacisz. Plus jeden. Gotówką jedną będzie. Bez napiwku. Ja, <g> przyrodolę <swell"> stary. <noise> Powiedz, <Sega, głos> <P emprego> <noise> że jak, się, jak on mi cisnął, i wszyscy na mnie gapilt się tak zestresowałem, bo ja nie umiem odpowiedzieć. Nie umiem się nie umiem kłócić, ale Kongo tam Trzeba było. ...fajnie w chuj było. Jako, że dalej muszę zdzierać z was pieniądze po to, żeby mieć na samochód, organizuję stand-up i roast battle, czyli że dwie osoby się dysują nawzajem. Wystąpię ja, dwóch influencerów, czterech komików i jedna makrela. Organizuję to tylko na potrzeby tej serii, więc będzie to coś niepowtarzalnego. Chwilowa przerwa na... A to bym obejrzał chętnie, jak sobie poradzą przy tym. Tylko gdzie to będzie? Tam był, była jakaś, jakiś taki baner był, ale nie zwróciłem uwagi, gdzie i kiedy. ...ogarnięcie lokalu nie, ale wszyscy kogoś jakby skumali o co chodzi no. Ale Dziwisz tak uprzejmie mówi, nie? tak no. normalnym takim. No. Potrzeba co, po chwili, takiej normalność Ci ludzie na zewnątrz stare nie wiedzą o co chodzi jeszcze I one się patrzą przez szybę i takie w takim fokulce pokazują że co takie co? Wiem Też no postoicie to się umyjecie chociaż trochę Nie, nie mogę Ja nie wiem, ja, ja zostałam wiem. zaciągnięta i dopiero się dowiedziałam, że to jest jakieś obrażanie Ale dobrze, ja lubię tak Będzie wiem. bardzo dobry, na pewno tak. okay. A ty czegoś tak spodziewasz? Gównem się go Mamy do zawodnika, o! Dwie osoby! No, wygar, gamler rośnie. Dobrze, dobrze. Zartowałem. No prostu, urwałem. Gdzie jest tam tą pracę? Szkoda, bo nie, nie bo tu ludzie ciągle stoją na coś jeszcze. Cóż, Od ciebie? Z czego? Nie, Ten to był oryginalny wyjątkowo. Jest ciekawe, skąd wziął pomysł? A robiła się coraz bardziej bezczelna, i w sumie to niektórzy byli gorsi od nas. A, jeszcze mam coś A ciebie. To za długo nie pożyjecie. się Nie chcemy twojej pierdolonej jamurnej. Tak, tak to jest kradzione dobrze, dobrze go potraktował, no. Czego? Na I Ile o, jest? Takiego? O ty nie Okej, okej. Okay, okay. <grym wytrza> Muszę powiedzieć, że goście tak. Nie, nie wszyscy zawiedli zdecydowanie. 89 poproszę, no to trzymaj. O ty kurwa się. <grym> co chcecie? A co można zrobić w 40 sekund? Trzeci się w pysk markerem mogę w 40 sekund. Co można? Przejechać w dubie. Na... <grym> Dwie minuty. Dwie minuty. <grym> O kurde, ale dzieciaki się po nim przyjechali. A to nie, nie było tak? 18 plus czasem? Widzę trochę mniej niż 18 plus. Oni chyba razem nie mają 18. Dwa razy dużo niż trąba. <grymne> w montażu będzie tak, że się dla nas mega hamsty, a my byliśmy a. po prostu mega uczyni i mili. <grymne> jestem miły po prostu. Cześć, chłopacy. Hej. Dawaj ramen, kurwa, mnie nie denerwuj. Teraz sobie wiem, że widzowie ma, mają nad nimi pewną przewagę, ponieważ bardzo dobrze ich znają. To jest niezwykle łatwo roztować kogoś, kogo znasz. W przeciwieństwie do zaczepiania kogoś, kogo, o kim nie masz żadnego pojęcia. Nie masz punktu zaczepienia. Możesz się przyczepić tylko, że ma, nie wiem, dziwne włosy, albo jest gruby, albo jest chudy, albo jest pryszczaty i to wszystko. Mm. Dawaj, ramy. Jak wam jest? dzień być niemiłem takim? Jak cię zobaczyłem, to jakoś łatwiej od razu. Jak Więcej do to jest będzie? niemiło jakoś. To się przypamiętało i tu siedzisz u nas chyba kura widziałem. Mogę Mówimy za to? Nie. Chcesz po mnie, kurwa? Tak. Chcesz moment? Nie, to jest student. Okay. Wypada mi zutówka. No ja podnieść. Pokaż. Kucam. Kurwa, chyba. No, będzie no Nie. To się tak patrzy? Bo tu mamy dla ciebie propozycję. Jakbyś się nie spodobał, to ci się tak Tak działa inflacja. Dobra, w to mamy i tak no, działa no, inflacja no. przegapiłeś kluczowy moment. Pierdam, na razie. Odezwij się na Instagramie. Dobrze. To cię kurwa zablokuje, że tak powiem. A ja na tu jest napisane, idiotom nie wydajemy alkoholu. psom, podwójne kurwa. Nie. Serio? Dziękuję. Tak teraz no. je wolę. Co, to napilek? To napilek. 18 zł. Nie wiem czemu nie 20. Możesz przestać grzebać po kieszeni? Nie wiem czy wszyscy widzieli. Nie wiem, takie są. Było parę dobrych momentów, muszę przyznać, ale ich, jak na 12-minutowy film było ich stanowczo za mało. Ale jeszcze jeszcze przed nami dwie minuty, więc może coś się wydarzy interesującego. Błodzieja? Grzebała po kieszeniach wszystkie. Umieszkłaskać jedną ręką? się Ty... Z, z, z... konkurs talentów się, tam był jakiś magik ten, to potrafi klaskać jedną ręką, nieźle. Już najebany jesteś. Troszeczkę, troszeczkę. Jesteś tu najnienilej widziany kurde ze wszystkich osób, które dzisiaj tu przyszły. <śleczkę> Jak ci się podobała obsługa tutaj? Nie wiem, ale piję piąte piwo, jest dobrze. Proszę, już te dupy wypierdalamy. No. <śleczkę>. Ale się udzieliło. Przyjdzie przyjdzie. Ona kłapała przedem mną wodą. Hej, to nie jest. nie podchodzi pod molestowanie? Czasem takie coś? O nie! Czuję się zniesmaczony dopiero teraz. Stawaj, gierwa, mamy, Ty noce. nie Tylko cię zobaczy na skręta, cię na scenę, na kurwa. Koniec, skończyło się. I proszę powiedzieć wszystkim: pan już nie wejdzie tutaj, już jest zamknięta. Ale wstrętne glizdy. okropne. I jeszcze pewnie nie słuchaj. Jeszcze czuję, jak się dotknął. Zrobiliśmy 6291 zł utargu, z czego tyle wynosi zysk. Połowa dla nas, połowa dla Jiramen. Od tego odliczamy jeszcze koszty druku menu i baneru No i finalnie mamy 701 zł za obrażanie was przez cały dzień. Było warto. Zarobiliśmy też 1000 zł na sprzedaży odkurzacza i wreszcie sprzedaliśmy buty za 1200 zł. Czyli finalnie mamy 2900, ale zamiast tak to totalnie tryhardować, to wolimy po prostu robić fajne odcinki i przy okazji zbierając kasę na serio fajny samochód. Opłaty tak jak podatki czy paliwo opłacam po prostu z własnej kieszeni. No a czyli coś opłacają. zaraz to w tym tempie to trochę potrwa na ten samochód zwłaszcza jeżeli ma być fajny trochę długo no i jeszcze raz zapraszam na stand-up i dobrania udziału... dobra warszawa taśmowa o to nie będzie na jakimś live czy coś To no do warszawy nie pojadasz taki nie jestem zachęcony tym co tu widziałem no, okay. w konkursie bo samochód na który zbieramy może być twój obszli zgwaglizdo nogi mi w dupę weszły trochę Dobra, to jest taka akcja bardzo perspektywiczna. Czyli na ten samochód uzbierają za 5 lat. Chyba, że gdzieś coś tam po drodze wymyślą, jakiegoś takiego wyjątkowo widowiskowego, to uzbierają. No dobra, no to ten samochód nie jest takim. Nie, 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 mam z powodów, które mówiłem na początku, tego typu akcje nie do końca mi podchodzą, ale też mam takie wrażenie, że oni są na tyle sympatyczni, żeby nie robili jakichś tutaj niepotrzebnych zamętów i dobrze sobie to przemyśleli. Nie, no okej, okay, mogłoby być lepsze, ale nie jest źle. Mogło być dużo gorzej. Więc jest w porządku.